Witajcie moi drodzy, zgodnie z tym co wygrało w ankiecie, porozmawiamy sobie dzisiaj o mistrzu sztuk walki, który zdobył swoje moce poprzez konfrontację ze smokiem Shou Lao w tajemniczym mieście K'un-Lun. I tak jak w poprzednim materiale, spodziewajcie się w połowie filmu niespodzianki. A teraz przed wami Iron Fist, więc miłego oglądania. Iron Fist urodził się jako syn biznesmena Wendella Randa oraz Heather Duncan. Był spadkobiercą Imperium Rand and Mitchum Corporation w Ameryce. Jego ojciec, Wendell Rand, mieszkał kiedyś w legendarnym mieście K'un-Lun, które istniało w innym wymiarze, do którego można było dostać się poprzez Himalaje w Tybecie. Po opuszczeniu starożytnego miasta, Wendell Rand założył rodzinę z Heather, a także korzystając z zasobów K'un-Lun, rozpoczął swoją działalność finansową, która rozrosła się do imperium. Oczywiście urodził im się syn, o którym sporo sobie dzisiaj opowiemy. Wendell Rand równolegle ze swoimi sprawami zawodowymi pogrążył się z lekka w szaleństwie, popadając w niezdrową obsesję na punkcie powrotu do K'un-Lun. Taka obsesja uczyniła Wendella człowiekiem zdystansowanym, który nie poświęcał wystarczająco uwagi i troski swojej rodzinie, zwłaszcza swojemu synowi Danemu. Aż w końcu doszło do punktu zwrotnego i ojciec zabrał całą rodzinę w celu odnalezienia tajemnego przejścia do K'un-Lun. Ale wtedy też jego wspólnik biznesowy Harold Mitchum odmówił im wybrania się na tę wyprawę bez opieki i eskortował ich, co było tylko częścią większego planu, aby się ich pozbyć. Tak też się stało, gdyż doszło do tragedii. Najpierw Wendell zwisał nad stromym zboczem góry, wołając Mitchuma o pomoc, ale ten, planując przejąć jego udziały w firmie, a nawet jego żonę, to zamiast pomóc mu, doprowadził tylko do jego śmierci, czego świadkiem była jego rodzina. Chociaż Mitchum zaoferował pomoc Heather i Danemu, to ci odrzucili go, próbując samodzielnie wrócić do obozu. Heather i Danny zauważyli długi wiszący most, a opodal niego była wataha wilków. Matka próbowała powstrzymać zwierzęta na tyle długo, aby jej syn mógł bezpiecznie przedostać się na drugą stronę, ale przy tym brutalnie zginęła. Lecz zanim jej serce przestało bić, to poprosiła syna, aby ten uczcił i pomścił pamięć o ojcu. Danemu udało się przeżyć i został przygarnięty przez nieśmiertelnych mieszkańców wiecznego miasta K'un-Lun i doprowadzony przed jego przywódcę zwanego Yuti, który zaoferował mu schronienie. Przez dekadę Daniel Rand żył zgodnie z dziedzictwem swojego ojca, przechodząc intensywne szkolenie prowadzone przez Lei Kunga. Motywacją młodego Danego Randa do nauki była zemsta na Mitchumie za zniszczenie jego rodziny. Jako że pochodził ze świata zewnętrznego, był też wyrzutkiem, ale zaprzyjaźnił się z córką Lei Kunga zwaną Sparrow. Lata treningu umysłu i ciała zmieniły Randa w niesamowitego wojownika K'un-Lun, ale wciąż czuł się nieswojo. Aby temu zaradzić, Yuti rzucił mu ostateczne wyzwanie. Zmierzenie się z Shou Lao, czyli smokiem, który był źródłem nieśmiertelności K'un-Lun. Danny Rand ujarzmił ogromną ziejącą ogniem bestię w jej jaskini, odciskając podczas walki bliznę w kształcie smoka na swojej piersi. Jego nagrodą było samo serce stworzenia, które obdarzyło Danego Randa swoją mistyczną energią. W rezultacie Danny Rand stał się legendarną żelazną pięścią, czyli żywą bronią, która walczyła o chwałę i ochronę K'un-Lun. Pokazując swoją zdolność do przesyłania i koncentracji energii chi w swoich pięściach, Iron Fist udowodnił swoją wartość przed U T i smoczymi królami, pokonując też czterech wojowników w rytualnym wyzwaniu wielu. Pokonał chociażby androidowego potwora Shu Hu i zdobył koronę Fuxi, króla żmii. To dało mu prawo do uzyskania życia wiecznego w K'un-Lun poprzez drzewo nieśmiertelności. Jednak Rand odmówił przyjęcia oferty, gdyż wolał wrócić do świata śmiertelników, aby dokonać zemsty na Meachumie. Będąc nieugiętym w swojej decyzji, Danny Rand opuścił K'un-Lun i powróciwszy na ziemię, Iron Fist skierował się do Nowego Jorku, aby stawić czoła Meachumowi. Aby położyć kres tym działaniom, wynajęto też najemnika Skytera, jednak nasz wojownik z łatwością pokonał swojego przeciwnika. Iron Fist dotarł do Meachum Tower, czyli miejsca, które służyło jako siedziba Meachum Industries. W drapaczu chmur zastawiono wiele pułapek, które miały mu przeszkodzić w drodze do Meachuma. Natrafił też na wojownika zwanego Triple Iron, ale po obezwładnieniu wroga Danny w końcu był w stanie stawić czoła Haroldowi Meachumowi i zmusić go do zapłacenia za swoją zbrodnię. Ale co zaskakujące, Iron Fist spotkał Meachuma na wózku inwalidzkim, gdyż w drodze powrotnej z Himalajów ten stracił nogi w mroźnych górach na skutek odmrożeń. Przez lata paranoicznie spodziewał się, że Danny Rand wyjdzie na powierzchnię i dokona na nim egzekucji w ramach zemsty, ale czując jedynie litość, Iron Fist nie był w stanie dokończyć swojej zemsty i porzucił Meachuma, jednak zamiast tego jakiś inny tajemniczy zabójca zamordował Meachuma. Obwiniany o morderstwo Iron Fist stał się wrogiem rodziny Meachuma, a w szczególności jego córki Joy i brata Warda. Iron Fist podjął się misji oczyszczenia swojego imienia z fałszywych oskarżeń i w końcu zwróciła się do niego prywatna detektyw Colleen Wing, przysłana przez swojego ojca, profesora Lee Winga. Jako badacz profesor Wing podróżował przez Himalaje, aby zbadać K'un-Lun i poznać historię Danny'ego Randa podczas jego wyprawy. Zdobywając też księgę wielu rzeczy, przyciągnął zainteresowanie śmiercionośnych wojowników z kultu Karakai, którzy prześladowali go przez lata, aby przerwać jego śledztwo. Więc Iron Fist działał jako ochroniarz profesora Winga, stawiając opór zabójcom i jednocześnie próbował przemówić do rozsądku Joy Meachum, ale ta została zaatakowana przez jej wujka Warda, który skierował Batroka i jego brygadę przeciwko naszemu mistrzowi K'un-Lun. Żelazna Pięść walczyła z armią wrogów, ale jak na ironię to znalazła pomoc w tajemniczym ninja, który zamordował Harolda Meachuma, a tym tajemniczym zabójcą był opętany Lee Wing. Wracając do gabinetu Winga, Iron Fist stwierdził, że miejsce zostało zniszczone, a jego sojusznicy zaginieni. Żelaznej Pięści udało się odkryć, że profesor Wing i jego córka byli przetrzymywani przez kult Karakai, a także, że doszło do prania mózgu. Doszło też wtedy do bitwy, podczas której Księga Wielu Rzeczy została spalona, ale finalnie uratował profesora Winga z esencji mrocznego ninży, który był w sumie uczniem mistrza Kana. Podczas pojedynku interweniowała też policja, co skłoniło oprawcę do teleportacji siebie i Żelaznej Pięści z nim, gdzie też wyjaśnił, że służył on śmiercionośnemu mistrzowi Khanowi i szukał zemsty także na K'un-Lun, ponieważ ten został zmuszony do życia w eterycznej egzystencji przez U T.
Po pokonaniu przeciwnika Żelaznej Pięści udało się oczyścić przed władzami swoje imię za morderstwo Meachuma i zamknąwszy ten męczący rozdział swojego życia, Iron Fist był w końcu gotowy rozpocząć nowe życie jako Danny Rand. Pewnego razu do Randa zwrócił się Jaren Hogarth za pośrednictwem Misty Knight. Hogarth był osobistym przyjacielem Wendella Randa, czyli ojca Danny'ego, a także jego byłym prawnikiem. Chciał omówić spadek Randa, a mianowicie jego prawa do większości Rand and Meachum Corporation. Pierwszym posunięciem było przeniesienie Randa do jego domu rodzinnego, gdzie powróciły też wspomnienia z jego wczesnego dzieciństwa. Następnie wraz z Misty Knight i Hogarthem wyruszyli do Meachum Tower, aby omówić swój udział w interesach z Joy i Wardem Meachumem. Potem był moment, że przy różnych okazjach Żelazna Pięść był prześladowany i wpadał w zasadzkę przez tajemniczego wojownika, który bił go i odchodził bez dalszych wyjaśnień. Ostatecznie atakujący przedstawił się jako Stalowy Wąż i formalnie wyzwał zaintrygowanego Iron Fista do walki. Spotykając Stalowego Węża, Żelazna Pięść dowiedział się, że jest on synem Lei Kunga, Davosem, który obwiniał Wendella Randa za uniemożliwienie mu podążenia za swoim przeznaczeniem jako Żelaznej Pięści. Ich pojedynek został przerwany przez Spidermana, co doprowadziło Davosa do wchłonięcia nieśmiertelnej duszy Iron Fista. Bezsilny Iron Fist został uratowany przez Misty Knight, która zdecydowała się wrócić na jego stronę, gdy dowiedziała się, że Bushmaster obrał go sobie jako cel. Ta zabrała go do domu Colleen Wing, aby się nim zająć. Danny Rand wyznał Misty Knight swoją miłość, a następnie Misty Knight i Wing postanowili złapać Davosa z pomocą Spidermana, aby przywrócić energię Chi naszego Randa. W końcu sam Rand dołączył do zasadzki i nawet walczył z Davosem, nie posiadając swojej mocy. Zaślepiony wściekłością Davos został pochłonięty mocą żelaznej pięści, co pozwoliło Randowi odzyskać mistyczną energię. Następnie dom Randa został najechany przez Luke'a Cage'a, bohatera do wynajęcia, znanego również jako Power Man, który polował na Misty Knight. Natrafił on na Cullen Wing, która odpierała go, dopóki Żelazna Pięść i Misty Knight nie przyszli jej na ratunek. Gdy doszło do brutalnej walki, Cage w końcu się poddał i wyjaśnił, że Bushmaster szantażował go, aby zaatakować Misty Knight, ponieważ złoczyńca przetrzymywał w niewoli jego przyjaciół, którymi byli Clary Temple i Noah Barstein. W odwecie Iron Fist, Misty Knight i Wing postanowili pomóc Cage'owi w walce z Bushmasterem w więzieniu Seagate. Podczas misji bohaterowie zdobyli też taśmę, która udowodniła, że Cage jest niewinny w związku z oskarżeniami, które doprowadziły go w przeszłości do aresztowania. Rand kazał Hogarthowi wykorzystać swoje wpływy, aby oczyścić Cage'a, co doprowadziło do tego, że stał się wolnym człowiekiem. Ten akt zapoczątkował długoterminową i głęboką przyjaźń między Luke'em Cage'em i Dannym Randem, gdzie razem tworzyli też zespół zwany Heroes for Hire, czyli bohaterowie do wynajęcia. Iron Fist i Luke Cage walczyli z różnymi złoczyńcami, jak chociażby Stiletto czy Discus, a zaczęło się od tego, że Iron Fist znalazł nowy cel wraz z Cage'em w swojej karierze superbohatera. Rand skontaktował się z Joy Meachum, że zrzeka się praw do firmy Rand and Meachum dzieląc się z nią prawdą o swoim życiu jako Iron Fist. Jego intencje opierały się na tym, że chciał zasłużyć na pieniądze, niżeli tylko je odziedziczyć. W związku z tym Jaren Hogarth zdecydował się założyć firmę Heroes for Hire, o którym już wspomniałem. Dzięki temu Iron Fist mógł poświęcić swój czas na działanie jako partner Cage'a w przyjmowaniu posad specjalnych ochroniarzy i detektywów. I tutaj stop, czas na pytanie odcinka, a brzmi ono, o jakiej postaci Marvela chcielibyście dłuższy odcinek, ale z tych bardziej przyziemnych postaci, takich jak właśnie Luke Cage, Kingpin, Daredevil, Punisher, Blade i pewnie mnóstwo innych. Dajcie koniecznie znać poniżej, a ja odpowiem na każdy komentarz. A wracając do historii, to lubi ona zatoczyć koło i to też czasem doszło do ponownej wizyty w K'un-Lun, gdzie Rand został narażony na śmiertelne promieniowanie i zdiagnozowano u niego raka. Niemal natychmiast potem został porwany przez Hylti, starożytnych obcych wrogów K'un-Lun, którzy planowali inwazję na Ziemię, a roślinny klon Randa na krótko zajął jego miejsce w prawdziwym świecie. I tam też pewnego dnia, w cudzysłowie żelazna pięść, użyła swojej nadludzkiej mocy uzdrawiania, aby spróbować wyleczyć młodego chłopca Bobby'ego Wrighta z jego śmiertelnej choroby. Choroba była efektem ubocznym narażenia na promieniowanie, które umożliwiło też Wrightowi przemianę w dorosłego nadludzkiego człowieka, który nazywał siebie Captain Hero. Iron Fist wpadł w pewien trans, próbując odpocząć po wysiłku związanym z jego uzdrowieniem, a w ramach kolejnej próby pomocy Wrightowi, gdzie też na jego nadgarstkach założono duplikaty opasek Kree Mega, co w rezultacie sprawiło, że Wright doznał silnego bólu, zmieniając się w kapitana Hero, gdzie wielokrotnie uderzał on Iron Fista, desperacko próbując wyrwać go z transu. Lecz błędnie oceniając swoją nadludzką siłę, kapitan Hero zamiast tego pozornie zabił żelazną pięść i sam zniknął. Tym, który został oskarżony o morderstwo, był Luke Cage i zamiast stawić czoła prawu, uciekł, a biznes bohaterów do wynajęcia został rozwiązany. Później niespodziewanie Daniel Rand okazał się żywy i został ponownie przedstawiony światu przez Joy i Warda Mitchuma. Rand wykorzystał swoje wpływy, aby obsadzić Warda Mitchuma na stanowisku prezesa Rand and Mitchum. Podejrzewając jego powrót, Misty Knight i Cullen Wing ekshumowały jego szczątki, ale okazało się, że trumna jest wypełniona rozkładającą się materią roślinną, bo był to wspomniany już klon. Jednocześnie Rand wykazał zainteresowanie Savage Land, sprzymierzając się z jej władcą Kazarem w celu jej nie w pełni legalnej eksploatacji. Wzbudziło to podejrzenie Namora, ponieważ działalność Randa w Savage Landzie zatruwała środowisko Atlantydy. Doszło tam do walki Namora oraz Iron Fista w Savage Landzie. Starciu przyglądała się Misty Knight, a Rand, w cudzysłowie na szczęście, był w stanie przekonać Misty Knight, że tak naprawdę ma tajny plan, rekrutując ją do wystąpienia przeciwko Namorowi. Namor i jego sojusznicy zostali schwytani, a gdy sytuacja nasiliła się, okazało się, że żelazna pięść jest w rzeczywistości kosmitą, a dokładniej to Super Skrullem, który skopiował tożsamość Randa, aby wykorzystać Rand and Mitchum do swojej kontroli. Gdy jego plany zostały zrujnowane, Super Skrull porzucił tożsamość Randa i uciekł, ale najpierw mordując Warda Mitchuma.
Następnie zakupiono Rand and Mitchum i włączono ją do firmy Namora, czyli Oracle Incorporated. Ponieważ Super Skrull znał dokładne szczegóły z życia Randa, Misty Knight założyła, że on żyje i rozpoczęła poszukiwania, aby go odnaleźć. Wraz z Cullen Wing zwróciła się o pomoc do dyrektorki Oracle, czyli Lady Jacqueline Falsworth. Namor zabrał ich do Sanctum Sanctorum doktora Strange'a, gdzie ustalili, że szczątki znalezione w miejscu pochówku Randa to Hyltri i przetransportował je do K'un-Lun, które też zostało skonsumowane przez Hyltri. Ale Namor odkrył tam, że ciało danego Randa było utrzymywane w zastoju przez roślinną inwazję Hyltri i dzięki działaniom Misty Knight odzyskał siły i mógł się uwolnić. Dzierżąc żelazną pięść, Danny Rand stawił opór Hyltri, aby też następnie uciec ze swoimi sojusznikami. I wracając do Sanctum Sanctorum, Iron Fistowi udzielono opieki, podczas gdy Namor szukał przywódcy Hyltri, zwanego Sesthugarem. Co ciekawe, kolejną osobą zainteresowaną odnalezieniem Randa był tajemniczy detektyw znany jako Tyron King. Ale po konfrontacji z Rafem Scarfem, King okazał się mistrzem Khanem i był także tym, który zapewnił Super Skrullowi środki do zastąpienia danego Randa w ramach planu zemsty. Namor niestety zapłacił największą cenę za całe te plany Khana, gdyż wymazano mu pamięć i teleportowano go w nieznane. Finalnie Danny Rand całkowicie wyzdrowiał i ponownie nawiązał współpracę z Misty Knightem i Cullen Wing. Iron Fist dołączył też do poszukiwań Namora, ponieważ czuł się odpowiedzialny za los swojego wybawiciela. Po zlokalizowaniu Namora, Iron Fist był w stanie wyczuć utrzymujący się wpływ mistrza Khana, a po przybyciu na miejsce zostali uwięzieni przez niego wewnątrz pływającej butelki. Wściekły Namor zniszczył więzienie, powodując, że jeńcy wynurzyli się na zewnątrz, a Iron Fist zmierzył się z mistrzem Khanem w bitwie. Następnie pomógł mu nawet doktor Doom, który również padł ofiarą tego złoczyńcy. Jednak to Namor przeprowadził ostateczny, brutalny atak na Khana, bezlitośnie odcinając mu głowę. I tutaj drugi stop, ale nie po to, żeby zadać kolejne pytanie, tylko powiedzieć, w jakim momencie całkowitej historii Ziemi sześćset szesnaście jesteśmy. I był to etap, kiedy zginęło większość ziemskich bohaterów z rąk Onslaughta, o którym też mamy odcinek na kanale. A mówię o tym dlatego, że kiedy zabrakło bohaterów, to znów pojawiło się Heroes for Hire. Agencja połączyła się tym razem z Oracle Incorporated i Iron Fist pełnił funkcję dowódcy, ale zespół jednak rzadko kiedy pobierał wynagrodzenie i ostatecznie zostało rozwiązane. Następnie w jego karierze wystąpiły przygody solowe, gdzie nawet chciał podzielić się z ludzkością mądrością swojej pozawymiarowej planety i rzucił też zaklęcie przywołujące, aby wezwać K'un-Lun na ziemię. Było ono przywiązane do bicia jego serca, gdzie królestwo miało się zmaterializować, łącząc się z miastem, w którym wówczas przebywał. Jednak Junzo Muto, nastoletni przywódca tajnego kultu mistrzów sztuk walki zwanego Ręką, siłą przejął moc żelaznej pięści przed przybyciem K'un-Lun, a następnie przeciągnął bohatera do Japonii, aby królestwo zmaterializowało się w środku Tokio. A tam był wspomagany przez Wolverina i kilku innych potężniejszych bohaterów planety.
Iron Fist położył kres planowi Junzo i powstrzymał finalnie połączenie obu miast, jednak nie był w stanie odzyskać mocy żelaznej pięści. Później już Iron Fist znowu kontynuował współpracę z Luke'em Cage'em, gdzie oboje chociażby badali atak wirusa na Rand Corporation, co doprowadziło też do konfrontacji z Bad Gears, Cablem oraz Deadpoolem. Ale już tam po ostatecznej bitwie Rand powrócił do swojej roli żelaznej pięści i dołączył do podziemnego New Avengers wraz z Luke'em Cage'em. Pozostawał też na oczach opinii publicznej i kontrolował firmę Rand Meachum, jednocześnie naruszając ustawę o rejestracji nadludzi. Kiedy zarejestrowani Avengersi Ironmana mieli konfrontację z podziemną drużyną, próbowali aresztować Danego, ale Jerry Hogarth bronił swojego klienta, wzywając Starka do przedstawienia dowodów na to, że Danny był pod maską żelaznej pięści, kiedy go zobaczyli. Zakwestionował także potrzebę rejestracji Danego zgodnie z prawem, twierdząc, że ze względu na trening kung fu zarejestrował już swoje ręce jako śmiercionośną broń, w związku z czym ustawa o rejestracji nadludzi była dla niego zbędna. Z prawnego punktu widzenia inicjatywa Avengers została zmuszona do pozostawienia Danego w spokoju, chyba że też złapią go na gorącym uczynku łamania prawa. A jeszcze później, podczas tajnej inwazji, Iron Fist wraz z ponownie zjednoczonymi Avengersami i niezliczoną liczbą innych bohaterów stanęli do ostatecznego starcia przeciwko Skrullom w bitwie w Nowym Jorku. A kiedy już wróciło wszystko poniekąd do normalności, to u Danego nastąpił kryzys egzystencjalny, który wpłynął na jego obowiązki jako dyrektora generalnego Rand Corporation, jak i jego roli jako Iron Fist. Odmówił też zawarcia umowy na budowę linii torów przecinającej góry K'un-Lun z prezesem Waigo Industries, zwanym Xao, wierząc, że mają oni ciemne powiązania z działalnością przestępczą. Podczas dochodzenia Iron Fist dowiedział się, że Waigo było kontrolowane przez Hydrę, która opracowała korporacyjny plan przejęcia jego firmy. Jednocześnie czuł, że energia jego żelaznej pięści była wykorzystywana przez inną osobę. I tak też wkrótce się okazało, bo tajemniczym innym Iron Fistem był Orson Randall, czyli Żelazna Pięść z początku dwudziestego wieku. Randall wyjaśnił, że Żelazna Pięść to dziedzictwo, a dziesiątki wojowników nosiło ten tytuł przed nim i naszym Randem, a pojawił się ponownie, ponieważ był celem wrogów Iron Fista, a potem obydwoje zostali zaatakowani przez Hydrę i ich współpracownika Davosa, który wtedy służył z rozkazu Matki Żurawia z miasta Kunzi, aby też zemścić się na Randzie, Randalu oraz K'un-Lun. Podczas ich wojny Randall był w stanie odzyskać książkę zawierającą historię Żelaznej Pięści, aby instruować i szkolić naszego Danego. A finalnie podczas bitwy z nimi Randall poświęcił swoje życie, aby wzmocnić naszego Danego własnym chi, argumentując, że powinien być też przygotowany na turniej niebiańskich miast. I tak też się stało, bo zgodnie z przewidywaniami U T Oraz Lei Kung wezwali Danny'ego Randa na turniej niebiańskich miast, czyli turnieju, w którym mieli zawalczyć mistrzowie każdej z siedmiu stolic niebios, zwani też nieśmiertelnymi broniami. Jego pierwszym przeciwnikiem była, i tutaj, zgodnie z tłumaczeniem polskich komiksów, była Tłusta Kobra, ale walki tam to nie było wszystko, bo tak naprawdę istotna była intryga dziejąca się w tle. Sytuacja przyciągnęła też uwagę Cullen Wing, Misty Knight i Luke'a Cage'a, którzy połączyli siły z Iron Fistem, by walczyć z Hydrą, która była powiązana z całym tym spiskiem. Przybyli też potem do K'un-Lun, gdzie Iron Fist dowiedział się, że Lei Kung potajemnie utworzył Armię Gromu, aby walczyć z ich tyranem U T. Kolejnym sojusznikiem, którego Żelazna Pięść pozyskał w swojej misji, była inna nieśmiertelna broń, znana jako Książę Sierot. W międzyczasie Iron Fist zdemaskował przestępstwa U T, które obejmowały nielegalne podróże na Ziemię w celu zdobycia bogactwa i samych zasobów, które doprowadzały chociażby do powstania Rand Corporation. W odwecie U T rozkazał swoim kapłanom terroru zniszczyć maszynę Randala i odciąć K'un-Lun od Ziemi. Ale finalnie, współpracując ze swoimi sojusznikami z K'un-Lun oraz Ziemi, Iron Fistowi udało się wykończyć Xao i Hydrę oraz skutecznie chroniąc K'un-Lun przed szturmem i zniszczeniem przez wrogów. Doświadczenie związane z poznaniem swojego pochodzenia doprowadziło Randa do założenia Thunder Dojo, aby zapewnić przewodnictwo dzieciom lokalnej społeczności i zwrócić społeczeństwu część swojej fortuny. Użył także swoich zasobów, aby sfinansować wyjęty spod prawa zespół Avengersów i zapewnić im nową tajną siedzibę w jednym ze swoich budynków. Jednocześnie opierając się na pewnym przypuszczeniu, że Xao pochodził z ósmego miasta, więc Iron Fist oraz pozostałe nieśmiertelne bronie badali prawdziwość tych słów. Ale ich misja została przerwana przez działania Chi Lin, mistycznej bestii, która zabija żelazne pięści w dniu ich trzydziestych trzecich urodzin i wykorzystując ich serce, aby uzyskać dostęp do nienarodzonego smoka Shou Lao w jego jaju. Wing, Misty Knight i Cage byli w stanie ochronić Danny'ego przed morderstwem, ale aby dręczyć żelazną pięść, gospodarz Chi Lin, czyli Zhou Cheng, zamiast tego wycelował dzieci z Thunder Dojo. Na szczęście Iron Fist był w stanie powstrzymać jego makabryczny plan, zmuszając go do ucieczki. Jednak dzięki nowej asystentce Randa i jednocześnie jego kochance, to Chengowi udało się otruć żelazną pięść. Mimo to Iron Fist i tak zwyciężył i finalnie zabił bestię. W całym tym rezultacie nieśmiertelne bronie dowiedziały się, że ich wróg również pochodził z tajemniczego ósmego miasta i zdobyli też oni częściową mapę umożliwiającą dostęp do jego ukrytej lokalizacji. A będąc już u bram ósmego miasta, skupili swoją energię, aby uzyskać do niego dostęp, lecz z powodu osłabienia w wyniku tego procesu nie byli w stanie odeprzeć grupy potwornych stworzeń, które zaatakowały ich, przez co zostali schwytani. Pozostawieni tam przed przywódcą ósmego miasta, zwanym Chang Mingiem, zostali zmuszeni do walki gladiatorów, gdzie ratowano ich tylko wtedy, kiedy już byli na skraju śmierci. Nasz Iron Fist pozostawił wiadomości na arenie dla innych broni nieśmiertelności, używając swojej krwi i pewnego chaosu do zaplanowania ucieczki, co wywołało wściekłość w Chang Mingu.
W niewoli Rand spotkał także w lochach mężczyznę, który twierdził, że jest starożytnym nosicielem żelaznej pięści. Chang Ming zmusił naszego Iron Fista oraz tego, który się za niego podawał, do walki ze sobą, ale podczas bitwy Rand nie był w stanie wyczuć żadnej mocy żelaznej pięści w swoim przeciwniku i szokująco dowiedział się, że w rzeczywistości to właśnie Chang Ming był oryginalnym Iron Fistem zwanym Quan Yaozu, który został wysłany do ósmego miasta, gdzie doszedł do władzy jako tyran i wróg K'un-Lun, ponieważ poczuł się zdradzony przez swoje czyny. Nieśmiertelne bronie były w stanie uwolnić siebie i wszystkich uwięzionych bojowników w ósmym mieście, wywołując bunt i współpracując, udało im się otworzyć bramę z powrotem na ziemię. Jednak tak naprawdę taki był plan Chang Minga przez cały czas, gdyż chciał on opuścić ósme miasto wraz ze swoją hordą demonicznych sług. Będąc już na ziemi, Davos próbował zamordować Chang Minga na rozkaz Lei Kunga. Z drugiej strony Danny chciał dać Chang Mingowi szansę na ponowne trafienie do K'un-Lun i tak też w końcu się stało, bo Randowi udało się pogodzić Chang Minga wraz z Lei Kungiem. I wtedy też wątek ósmego miasta można było uznać za skończony, lecz przeciwności udanego Randa nadal trwały, bo wracając już do swojego życia, Danny zastał swoją firmę porzuconą i w dodatku w odpowiedzi na śmierć Xao Hydra zaatakowała Randa i szantażowała go, biorąc jako zakładnika chociażby Misty Knight. Ale i tutaj udało im się razem odeprzeć wrogów i uciec bez szwanku. Pomimo że większość jego majątku została zniszczona, Rand nadal utrzymywał Thunder Dojo i zaczął prowadzić zwyczajne życie razem z Misty Knight. Zaczął wszystko od nowa, a w dodatku jej się oświadczył, a ona poinformowała go, że jest w ciąży. Niestety ciąża okazała się fałszywa, co było jedynie konsekwencją mistycznych energii Iron Fista. To odkrycie głęboko zaszkodziło stosunkom Danego z Misty i finalnie doprowadziło, że się oddalili od siebie oraz zakończyli swój związek. Iron Fist był też częścią Avengersów, którzy próbowali eskortować Normana Osborna do nowego więzienia, gdzie potem Norman uciekł i zreorganizował swoich Dark Avengers, ale razem ze Spider-Manem Danny walczył i pokonał Ragnaroka, czyli klona Thora. Danny stanął też po stronie Avengersów w czasie ich starcia z X-Menami. Był częścią zespołu wysłanego do ataku na Utopię i wydobycia Hope Summers. Później udał się także do Wakandy, aby szukać Hope po jej ucieczce. A po tym jak Phoenix Force podzieliło się na pięć części, Danny stanął przed Lei Kungiem i mistrzem U T w sprawie roli Feniksa w historii Żelaznej Pięści. Nasz bohater postanowił sprowadzić Hope do K'un-Lun jako bezpiecznego miejsca do szkolenia do roli Feniksa. Opowiedział też jej historię rudowłosej ziemskiej dziewczyny, która wiele wieków wcześniej została Żelazną Pięścią i opanowała moc Feniksa. Iron Fist brał udział w każdej większej bitwie przeciwko piątce Feniksa, a po pokonaniu piątki Luke Cage rozwiązał New Avengers. Popadając w depresję z powodu konsekwencji swojego pochodzenia, Danny Rand nie mógł znaleźć celu w swoim życiu. Zbiegło się to w czasie z zerwaniem połączenia z Chi. W pewnym momencie zainteresowała się nim Brenda Swanson, reporterka, która badała jego rodzinę i korporację. Swanson udało się go uwieść i zabrać ze sobą do ruin budynku Rand Corporation. Tam para została zaatakowana przez grupę nieumarłych ninja, którzy upolowali dziewczynę, a po wykończeniu napastników młody mnich o imieniu Pei natknął się na Randa, prosząc go, aby wrócił do K'un-Lun. Przechodząc przez portal do K'un-Lun, Iron Fist znalazł swoje nieśmiertelne miasto pochłonięte płomieniami i zniszczone przez tajemniczą, zakapturzoną postać. Rand w strasznych okolicznościach znalazł Lei Kunga, który stał się nowym U T, ścięty pod drzewem nieśmiertelności. Następnie książę sierot zaoferował mu możliwość wzniesienia się jako nowy U T, ale Danny wściekle zamiast tego zniszczył drzewo nieśmiertelności, szukając zemsty. Wygnany z K'un-Lun za swoje czyny, Rand zmierzył się z cyborgiem potworem, który zniszczył K'un-Lun, gdzie dowiedział się, że nosi on twarz jego ojca. Danny był zmuszony użyć mocy żelaznej pięści przeciwko potworowi, podszywającego się pod jego ojca, co też złamało mu ręce. Potem okazało się, że prawdziwą tożsamością stworzenia był Shu Hu, którego szczątki zostały wskrzeszone jako The One i zanim ten zdążył wykończyć Iron Fista, to został uratowany i zabrany w bezpieczne miejsce przez Focha, twórcę potwora. A Foch przyprowadził Randa do Sparrow, przybranej córki Lei Kunga, która też była starym przyjacielem Randa z jego pierwszych dni w K'un-Lun. Pomogła mu stanąć na nogi i zainspirowała do walki, a ich następnym posunięciem była walka z The One i jego współpracownikiem, poznanym już wcześniej Davosem. Ci natomiast planowali podbić Nowy Jork i przekształcić go w nowe K'un-Lun poprzez wyssanie chi z jego mieszkańców. Foch wykorzystał zabronione technologie K'un-Lun do wykucia metalowych pięści, aby zrekompensować utratę mocy Iron Fista. A jeszcze przed wysłaniem żelaznej pięści na wojnę, Foch wysłał go w duchową podróż, aby mógł porozumieć się z duchem swojej matki. Po odrzuceniu zemsty i wybraniu odkupienia, Iron Fist odrodził się i był gotowy wrócić do Nowego Jorku, aby w końcu walczyć z The One. Po przybyciu na miejsce Rand zdał sobie sprawę, że Foch był w rzeczywistości iluzją. A potem wraz ze Sparrow walczyli z córkami żurawia i kapłanami terroru, którzy podążali za Davosem i The One. Martwy duch Focha przekierował chi mieszkańców K'un-Lun, które zabezpieczył The One, aby wzmocnić żelazną pięść. Jednakże ten wykorzystał Iron Fista jako kanał do przełamania barier między królestwem żywych i umarłych, nieumyślnie uwalniając śmiercionośne bóstwo znane jako Zukong, który przekierował swój gniew na Nowy Jork. Żelazna Pięść i The One połączyli siły, jednakże z czasem źródło mocy żelaznej pięści zostało wyczerpane po tym, jak Davos zamordował ostatnią inkarnację Shao Lao. Ostatecznie The One poświęcił pozostałą siłę życiową, aby wzmocnić Randa, który dzięki temu zyskał siły, by pokonać Zukonga swoim ostatnim ciosem. Kilka miesięcy później Danny wszedł w związek ze Swanson, gdy zdał sobie sprawę, że jest w niej zakochany. Poprosił ją też, aby z nim zamieszkała, ale spotkał się z brutalną prawdą. Swanson podzieliła się z nim swoją prawdziwą historią. Jako nieślubne dziecko Harolda Mitchuma obwiniała rodzinę Randa za nieszczęścia jej ojca i jej tragiczne życie. Przez lata przygotowywała plan zemsty, aby zbliżyć się do Danny'ego Randa i go zniszczyć. Jednak Swanson też się zakochała w Randzie, przez co nie była w stanie dokończyć swojego planu. Lecz mimo swoich uczuć Swanson odeszła. A co do jego heroicznych spraw, to po rozprawieniu się z byłą pracownicą Jennifer Royce, która stała się zła, Luke i Iron Fist powrócili do walki z przestępczością jako Heroes for Hire. I tutaj, w momencie jak historia zatoczyła koło, to się zatrzymamy. A sam Danny Rand, chociaż starał się prowadzić zwyczajne życie, to nadal borykał się z problemami, związanymi z mocą żelaznej pięści, co doprowadziło do jeszcze nie jednej historii. Podsumowując, Danny Rand, znany jako Iron Fist, był postacią pełną sprzeczności, które kształtowały jego unikalną osobowość i życie codzienne. Jako dziedzic wielkiego imperium, Danny zmagał się z odpowiedzialnością za ogromną korporację, jednocześnie próbując zachować etyczne podejście do biznesu w świecie pełnym korupcji i chciwości. Jego codzienność była podzielona między salę konferencyjną a ulicę Nowego Jorku, gdzie używał swoich mistycznych mocy i umiejętności walki, aby chronić niewinnych. Danny był osobą pełną empatii i współczucia, co często sprawiało, że jego decyzje biznesowe były trudniejsze, ale również bardziej ludzkie. W relacjach osobistych był lojalny, oddany i gotowy do poświęceń, choć jego życie pełne było wewnętrznych konfliktów i wątpliwości, które wynikały z jego podwójnej tożsamości jako biznesmena i superbohatera. Jego mistyczne pochodzenie i doświadczenia w K'un-Lun nadawały mu głęboki spokój i duchową perspektywę, która kontrastowała z jego intensywnym życiem w Nowym Jorku. Jako Iron Fist Danny nie tylko walczył z fizycznymi przeciwnikami, ale także z własnymi demonami, starając się znaleźć równowagę między zemstą a sprawiedliwością oraz pomiędzy siłą a współczuciem. Jego historia przypomina nam, że prawdziwa siła nie polega jedynie na fizycznych zdolnościach czy bogactwie, ale na umiejętnościach zachowania równowagi w życiu, pozostaniu wiernym swoim zasadom i niesieniu pomocy innym pomimo osobistych wyzwań. I to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej postaci oraz jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to będziemy wdzięczni za subskrypcję. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w sobotę o szesnastej na pełnym materiale o Hulku. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!